Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Patryk, witam was w pierwszym odcinku z kariery Arkadiuszem Milikiem. Tak jest, dlaczego postanowiłem wybrać sobie tego zawodnika? Ogólnie zacznijmy od tego, iż po skończeniu CR7 stwierdziłem, że już nie będę nagrywał kariery, ale gdzieś tam obejrzałem jakiś filmik związany z Arkadiuszem Milikiem i stwierdziłem, że ten gość naprawdę ma talent. Wszedłem sobie na Futheada i na Futheadzie może mieć 83 overall przy dobrej dyspozycji tego zawodnika. Jednak ludzie w komentarzach pisali, iż Arek Milik osiągnął u jednego z gości 90 overall, tak więc naprawdę bardzo dużo. Ogólnie na wstępie trzeba było tam zmienić sobie u niego korki, bo mam jakieś takie buciary, jak to mój kiedyś kolega powiedział, takie rynny. No i okej, gramy w Augsburgu, ponieważ Arkadiusz Milik został wypożyczony z Bayeru Leverkusen do Augsburga. No i pierwsze spotkanie, oczywiście tutaj Arek Milik więcej sezonu przesiedział na ławie, albo w ogóle nie był brany pod uwagę trenera Augsburga. Jednak pokazał to, co miał pokazać, overall mu wzrósł. Ja rozegrałem cały już sezon tym zawodnikiem, zajęło mi to chyba jakieś 3 godzinki. I naprawdę bardzo pozytywnie, znaczy chciałem ogólnie zrobić coś innego, sorry za mój głos, <clears throat> jak sobie tak odchrząknę, to wybaczcie, ale po prostu boli mi gardło trochę, za dużo na rowerze jeździłem albo coś innego. No dobra, już bez podtekstów, słuchajcie ludziska, w sumie Cristiano Ronaldo to była naprawdę fajna seria, jednak potrzebuję czegoś, gdzie będę naprawdę usatysfakcjonowany z tego powodu, iż będę mógł rozwijać zawodnika. Przysięgłem sobie, że już nie będę robił żadnych karier zawodników, że może jak będzie FIFA 15 to wtedy, ale w sumie stwierdziłem, że to będzie, że jednak musi być coś, że jednak wy lubicie oglądać te kariery pojedynczych zawodników. Wybrałem sobie napastnika, no i tutaj jak na razie 1-1 z Rennes, z francuskim zespołem. Tutaj Pitroipa strzelił dwie brameczki, już jest 2-1, 75 minuta, nadal mamy 2-1. U mnie tylko Altintop strzelił bramkę. No i to spotkanie kończy się 2-1. Augsburg nie jest jakimś tam wielkim klubem, który będzie walczył o mistrzostwo, tylko będzie walczył o utrzymanie w Bundeslidze. Oczywiście. No i gramy z Atalantą, z włoskim zespołem. Ciekawe, czy jest Serie A. No i tutaj Altintop także wystąpił w podstawowym składzie. No i tutaj już trzecia minuta i gościu z Atalanty otrzymuje żółtą kartkę. Mój gościu także w 24 minucie żółta kartka, 45 minuta, nadal 0-0. Zbliżamy się już do samego końca tego spotkania, nadal jest 0-0, a więc wyrównane spotkanie. Szkoda, że Arek Milik nie wystąpił, <clears throat> szkoda, że Arek Milik w ogóle nie występował w tych spotkaniach takich towarzyskich, bo wtedy mógłby pokazać coś. Jak mi się gra Arkiem Milikiem? W sumie nawet spoko, tylko że no widać, że u tego gościa brakuje jeszcze dużo rzeczy. W sumie fajnie uderza z prawej, a także z lewej nogi. W sumie to <laughs> tak więc ja nie wiem, któronożny on jest. Może lewo, może prawo, ale z obydwu strzela naprawdę bardzo silnie. No i tutaj gram z Borussią Dortmund, jako pierwszy strzelam bramkę, De Jong strzela bramkę. Jednak później jest 1-1, Błaszczykowski wyrównuje w 10 minucie, tak więc naprawdę bardzo szybko. De Jong otrzymuje kontuzję.
Schodzą i wchodzą nowi zawodnicy. Mamy już 2-1, nie ma Roberta Lewandowskiego, bo chyba tam przeszedł do Chelsea Londyn. 3-1 już, tak więc no to jest spoko. Sokratis, Błaszczykowski i Mkhitaryan, ci zawodnicy strzelają bramki. No i to jest koniec spotkania, przegrywamy kolejne spotkanie. No niestety, mówi się trudno, jedzie się dalej. Arek Milik nadal nie dostał powołania do kolejnego spotkania. No niestety. No i gramy z Werderem Brema. To jest klub oczywiście Ludo Obraniak, ale chyba Ludo Obraniak tutaj nie występuje. Mamy już 1-0 w 16 minucie. Janucowicz strzela bramkę. Pół godziny za nami 2-0. Niestety Kleber strzela gola. Kleber w sumie grał w innych zespołach, tak mi się coś kojarzy. 50-60 minuta, nadal jest 2-0. Nie przyspieszałem tutaj nic, bo w sumie lubicie oglądać chyba takie rzeczy. A także zmieniło się trochę to menu. W Ronaldo nie było pokazywane menu, tutaj będzie pokazywane menu. 3-0, koniec meczu. No niestety Augsburg przegrywa kolejne spotkanie. Tak jak mówiłem, nie walczymy o mistrzostwo, lecz o utrzymanie. Tak jest. Tutaj Suarez może przeprowadzi się do Madrytu, kto wie. No i tutaj Arkadiusz Milik dostał pierwsze powołanie na mecz ze Stuttgartem. Tak więc naprawdę bardzo się cieszę, iż Milik zagra pierwszy raz, zadebiutuje. Tutaj witamy. Otrzymałeś powołanie do spotkania ze Stuttgartem. Nie zawiedź nas, wierzymy w ciebie, iż dokonasz jakichś spektakularnych doznań w tym spotkaniu i kibice będą zauroczeni twoją grą. Arkadiusz Milik 68 overall, zmieniłem mu koreczki na takie fajniejsze. Oczywiście trzeba zmienić sobie tutaj grę, piłeczkę. Chodzi mi o pogodę. 4 minuty profesjonal. No i gramy Bundesliga Molton Road. Zmieniłem sobie na ten stadion z tego względu, iż po prostu mnie to śmieszy, jak na jakich stadionach czasem niektóre kluby grają, tak więc stwierdziłem, że taki stadion na budżet Augsburga będzie akurat w sam raz. Formacja 4-1-4-1, Milik wysunięty na taką sztycę. Na pewno będzie lisem pola karnego, uwierzcie mi. Być może, może nie. No i tutaj zestawienie 4-2-3-1 Stuttgartu. W sumie spoko. Kakao grał chyba w Stuttgarcie. No i rozpoczynamy pierwszy debiut Arkadiusza Milika w Bundeslidze. Chciałbym, żeby ten zawodnik powtórzył wyczyn Roberta Lewandowskiego. Niekoniecznie w Bundeslidze, ale po prostu, żeby naprawdę był warty swojej ceny. No i tutaj Arkadiusz Milik w 50. i 60. minucie dostaje dobre podanie i z główki. Gościu ma 189 cm wzrostu, więc może fajnie walczyć o główki. Jest nawet dość szybki, tylko że wiadomo, będzie u niego to wzrastało. Teraz na koniec sezonu już ma naprawdę troszkę wyższy overall. Ładny strzał. Langerak miał trochę szczęścia, że wybronił tą piłkę. No, myślę, że ten strzał jakoś nie zagroził. Ale Milik dostaje 5,7, taką ocenę. No i nie dostaje niestety powołania na kolejne spotkanie. Niestety z Freiburgiem. W sumie szkoda właśnie, no bo trener Augsburga wystawia Arkadiusza Milika na te ciężkie spotkanie. Nie wiem, czemu ma to służyć, ale w sumie wydaje mi się, że gdyby Milik został wystawiany na te łatwiejsze spotkania z innymi klubami, z tymi słabszymi klubami, to wydaje mi się, że tutaj pokazałby się z lepszej strony. Czerwona kartka w 19 minucie, Hanke strzela bramkę.
z Freiburga na 1-0, 60 minut za nami, nadal Augsburg nie strzelił bramki. Cóż, mówi się trudno, jedzie się dalej, 90 minut zaraz dobiegnie, tak więc to spotkanie kończy się 0-1. Augsburg przegrywa kolejne spotkanie, ludziska. Szkoda, naprawdę szkoda tego zespołu. No i tutaj jeden z moich kolegów klubowych otrzymuje jakąś tam kontuzję, otrzymuje, jak to zabrzmiało, doznaje jakiejś kontuzji. Kolejny zawodnik, gramy z Nurembergiem. Tak więc rozpoczynamy to spotkanie i tutaj w Esfein gra bardzo szybki, lewy chyba pomocnik, 1-0. Altintop strzela bramkę, zawodnik z numerem 7, a więc taki przywilej. No i w końcu Nürnbergia wyrównuje, potem strzela bramkę na 2-1 w 34 minucie. Gebhardt strzela bramkę. No i mamy 70 minutę, 3-1, Pekhart strzela także gola. No i przegrywamy niestety zaraz to spotkanie, 90 minut, pach, przegrywamy kolejne spotkanie, aczkolwiek wygrywaliśmy na początku, dwiema bramkami przerypaliśmy. No niestety, powtórzę się, mówi się trudno, jedzie się dalej, no i koniec okienka transferowego tutaj. To mnie trochę wkurza, bo ja mam gdzieś po prostu to, kto jak gdzie przechodzi, ale no widać, że tam była jakaś drobna wymiana Robert Lewandowski z Diego, z Brazylijczykiem Diego. Ciekawe, gdzie Robert przeszedł, jestem bardzo ciekawy. Może do Chelsea, bo tam coś było wspominane o Robercie, że przejdzie do Chelsea. No i symulujemy sobie tutaj dalej. No i Arkadiusz Milik nie otrzymał kolejnego spotkania. Altintop wyjdzie na ten mecz. Teraz będzie Augsburg walczył z Hanowerem. To jest oczywiście Bundesliga ludziska. W Hanowerze chyba grał Jacek Krzynówek, tak mi się coś zdaje. No i Felipe strzela bramkę w 24 minucie, później w 39 Altintop strzela, wyrównuje na 1-1. Wydaje się, że będzie dość spoko to spotkanie. 70 minut za nami. No i niestety Fred, jeżeli to jest ten Brazylijczyk, to spoksik. 2-1. Nadal się utrzymuje ten wynik. No i niestety przegrywamy kolejny mecz. Kolejny mecz. Tak jak wspominałem, będziemy walczyli o utrzymanie w lidze, bo jest naprawdę ciężko Augsburgiem, żeby coś wygrać, bo jeżeli dostaje się mało powołań Arkiem Milikiem na spotkania, no i gramy z Borussią Mönchengladbach, no i tutaj mamy 1-1, Bayer strzela bramkę, a także Kruse. Tutaj pokazały się jakieś drobne żółte kartki. Jak na razie 1-1, 70 minut, 60 minut za nami. No niestety De Jong. De Jong strzela bramkę na 2-1. W sumie bardzo dużo jest tych De Jongów. I to są chyba sami Holendrzy. 90 minut. No niestety przegrywamy kolejny mecz. No i spotkanie z Wolfsburgiem. Arkadiusz Milik znowu nie dostał powołania. To naprawdę mnie trochę dziwi, bo kurde, myślę, że nie, tak źle się nie zaprezentował, ale ten gość ma 19 lat, on ma przed sobą naprawdę kupę kariery.
I mamy nadzieję, że otrzyma tutaj u mnie jak najwyższy overall w mojej karierze. 40 minut za nami. No i tutaj Luis Gustavo, niedawny gracz Bayernu Monachium, strzela bramkę na 0-1. Augsburg chyba przegra kolejne spotkanie. No niestety, jakieś drobne znowu żółte kartki się pokazują. W każdym spotkaniu praktycznie pokazują się żółte kartki. 90 minut dobiega końca, przegrywamy 1-0, ale Arek Milik nie dostał kolejnego powołania, ale tutaj nareszcie, tak jak mówiłem, z trudnym rywalem Arek Milik dostał powołanie na mecz. Witamy, chcemy, żebyś wystąpił w następnym spotkaniu. No i tak właśnie się dzieje. Arek Milik wystąpi w kolejnym meczu, tak więc dzięki, trzymajcie się, do następnego i cześć!